Witam. Chciałabym zaprosić wszystkich fizjoterapeutów na kurs staw skokowy z pokazem anatomicznym, który odbędzie się w Centrum Edukacji Medycznej. Głównym tematem szkolenia są patologie w obrębie stawu skokowego, takie jak uszkodzenie ścięgna Achillesa, uszkodzenie więzadeł przedziału bocznego przyśrodkowego, uszkodzenie mięśni prostowników i zginaczy stawu skokowego, a także problemy związane z uszkodzeniem chrząstki stawowej. Dowiecie się Państwo, w jaki sposób powstają tego typu uszkodzenia, w jaki sposób możemy je leczyć operacyjnie i zachowawczo, a to, co dla nas najistotniejsze, jak prowadzimy pacjentów, którzy są z tymi problemami do nas przysyłani przez lekarzy. Mamy zarówno rehabilitację pooperacyjną, jak i zachowawczą, z którą chcielibyśmy się z Państwem podzielić. Odpowiemy też sobie na pytanie, czy warto zainwestować w narzędzie, jakim jest USG. Czy to nam pomoże, czy w żaden sposób nie przyspieszy rehabilitacji naszych pacjentów. Rzeczą absolutnie unikatową jest to, że na kursie odbywa się pokaz anatomiczny. Tego pokazu dokona dr Urszula Zdanowicz, która pokaże Państwu, co tak naprawdę kryje się pod skórą w okolicy stawu skokowego, jak wyglądają tkanki głębiej położone, gdzie dokładnie przyczepia się ścięgno Achillesa i jak ono wygląda. Niesamowite jest również to, że będziemy mogli dotknąć odpowiednich mięśni i ścięgien i popatrzeć, jak wpływają one biomechanicznie na sam staw skokowy oraz na stopę. To jest zupełnie inne wyobrażenie pracy ze stawem skokowym, kiedy dokładnie wiemy, co znajduje się w którym miejscu.
Podczas kursu pokazane również zostaną różne badania biomechaniczne, które są wykonywane u nas w Centrum Diagnostyki Funkcjonalnej w Carolina Medical Center. Wśród badań są m.in. pomiary stabilograficzne, analiza siły mięśniowej stawu skokowego, pomiar mocy i wysokości wyskoku czy analiza wideo i chodu na bieżni. Badania te pokazują nam, czy pacjent jest w stanie w 100% wrócić do sportu. W czasie kursu pokażemy również Państwu zastosowanie różnych technik kinezjotapingu, pokażemy stabilizatory stawu skokowego i udowodnimy, czy są one w stanie w 100% chronić staw skokowy po urazie czy po zabiegach operacyjnych. Serdecznie zapraszam.
Dzień dobry, nazywam się Urszula Zdanowicz, jestem lekarzem ortopedą i mam przyjemność uczestniczyć w kursie dla fizjoterapeutów dotyczących stawu skokowego, stopy i ścięgna Achillesa. Serdecznie Państwa zapraszam na ten kurs. Kurs będzie bardzo ciekawy, będzie składał się z trzech części: fizjoterapeutycznej, biomechanicznej i lekarskiej. W tej części lekarskiej omówimy różne patologie, które są w obrębie stawu skokowego, stopy, również patologie ścięgna Achillesa. Powiemy, jak one mogą być leczone. Głęboko wierzę w to, że łatwiej jest rehabilitować, jeżeli się rozumie, na czym polegają zabiegi rekonstrukcyjne. A co najważniejsze, będzie też pokaz anatomiczny, gdzie będzie można zobaczyć w trakcie dysekcji, jak te wszystkie struktury wyglądają, jakie są wzajemne relacje pomiędzy nimi i jak to, co Państwo, fizjoterapeuci, robicie w trakcie swoich ćwiczeń, będzie wpływało na stopę i staw skokowy. Serdecznie zapraszam.